Isaac and his mother lived
Jezu, kurwa, to jest głośne.
Kurwa.
Myślę, że wbijamy. Dobra, cicho.
Muzyk, nie.
Przyszła naszej gówno na chwilę i poszedł.
No dobra, chyba tak może być.
zero dwa zero dwa, gdzie jest opór? Dużo za dużo oni pingują na tych.
No.
I dostają muta na pingi wszyscy od nas drużyny.
Kurwa. Jebać Ezreala, nienawidzę Ezreala, kurwa.
Real. Real is real, bardzo trudna postać.
Tak dawno to nie grałem, zapomniałem, jak się nawet steruje.
Co ty grasz?
Wizaka.
Aha, w Isaaca grasz. Przechuj.
No. Tak, żeby starych nie było. Ja mi wiadomo, mi się wiebią do pokoju, nie, to dupa, nie sobie gram.
Do kiedy ty nie możesz grać? Coś zawiodło, coś zawiodło umiejętności w swoim kół.
Dobra, Lolek. Lolek.
Co?
O której idziemy?
No nie wiem. Ty ogarniasz ludzi, z tego co słyszałem.
Piąta.
Może być.
No to idziemy. Mruzek? A, zapomnie, zapomniałem.
Pierda.
Zapomniałem, że jest kwarantannę, cwel. Ha, frajer.
Ha, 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 kurwa, powrót!
Ale satysfakcja, że to gówno zginęło.
Dolek?
Kurwa, czekaj, próbuję tu się wjebać, kurwa, nie zabić.
Kurwa. Ale to był wylew.
Kurwa, to muchy wypluł. Kurwa, czekaj, muszę chuja dorwać, bo spierdala przede mną.
Kurwa.
Kurwa.
Ale się daje łatwo wejtować bardzo.
No.
Kurwa, ma czterysta poziom, tą grę gra całe życie.
To są tak zwane no life.
Jest tak zwane zra.
No, no zrobił.
Nie, chłop gra albo całe życie jednym champem, albo gra jedną grę całe życie, albo po prostu chłop ci po prostu ma smutne życie, nie?
No.
Myślę, że oba.
Rel.
Bardzo, bardzo prawdopodobne.
Chciałem wziąć sekund, chwilę, Lolek, bo zaraz kurwa ten.
Mhm.
No.
Czekaj, ile chcesz. Dobra, nie, walę full tryhard, już do ranka. No i nie, to nie idź coś mi nafidować.
Kurwa, goni mnie. Kurwa, goni mnie poroniec jakiś jebany, kurwa, świeci się na czerwono.
Oczekuję cię. No oczekuję cię, nie puszuję! On jest ślepy?
Zgiń, zgiń, dobra, dobra. To najgorszy.
Bo on pewnie czeka na mnie. Nie, on ma downa, on ma downa.
Dostałem rogi, rogi diabła. Halo.
No. No.
O kurwa, z tego bomby wychodzą. Szkoda, że nie ma Izaczka multi, pograłbym sobie z wami w Izaczka.
Więcej niż...
Śmiesznie by było.
No.
Weź mnie nawet teraz nie irytuj.
Kurwa. Czekaj, to działa tak z bombą? Bo kiedyś widziałem tego, że to... Nie, nie działa, dobra.
Olaf to przeżył? Mróz, jak to się stało, że Olaf to przeżył?
Nie wiem.
No, jungler div, jungler div.
Czekaj, kurwa, co...
Ja się cieszę, że nawet nie jungler, kurwa, wziął.
O, <gasps> czarny kamień. Kamień, kamień dusz. <gasps> Dwie czarne pupcie mi wypadły.
Kochanka ma e, loa.
Ciekawe.
Coś zawiodło, kurwa.
Umiejętności tego zawodnika.
Chłopie, czary!
No, jebana pizda. Sorry.
Kurwa, co to jest?
Szybko, bierzemy tą farmę, kurwa, i push. Jakikolwiek push, kurwa.
Jaką farmę?
No kurwa, jaką farmę? My w Lola gramy.
Aha, kurwa, dobra.
Dobra, tak.
A myślę, że w to.
Dobra, nie wiem, że ty wszystko w Eurotracka grasz, albo w tego farminga śmiesznego.
Nie, Farming to fajna gra. Go, ty pierdoli mnie ten smok.
Chłopco, chłopco jest rolnik, chłopco jest rolnikiem, ma mało rolnictwa, jeszcze musi grać to na komputerze.
Robisz tego...
No przykro troszkę. <laughs>
Czekaj. No on nie dawaj, Olaf, idź!
Kurwa, murzyński.
Idziesz sam na niego. Ja mu nie pomagam.
Czemu nie pomagam?
No on się miał zestrać, choć on tam miał zginąć pięć razy, ja mu nie pomogę. Nie! Ja mam swojego line'a, ja tu mam dwóch, którzy mogą mi przypuszować wieżę. On nie ma żadnego, ja mam schodzić pomóż. No idiot, idiot, idiot. O, Ezreal, Ezreal.
Czary! Kurwa, księga anarchii jest zajebista. Kurwa, dobra, prawie mnie zabił. Wszędzie sra, wszędzie sra bombami, nie?
Masz...
Chłopie, to jest coś pięknego.
Dobra, jebać, nasakałem sobie first strike'a trochę więcej. Jest! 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 Dobrze, dobrze! Dobra, Olaf się w końcu na coś przydał, zabił tego jebanego smoka. Dobra, chuj, Luxanka mnie zabiła, przynajmniej kurwa, ty dostałeś killa, więc jest git.
A jeszcze na niego, to go za chyba unicestwiam tego typa.
Nie, kurwa, nie!
Kurwa jebane czaszki, już kurwa zdech piekle, ten kto je wymyślił, kurwa. Nawet wyminąć tego nie idzie.
Mm, jebany Olafek, kurwa!
Pierdolę.
Niedojebany, kurwa! Idiota jebany.
Nie, to tak nie działa. Dobra.
No bisem, nie bisem! No spierdalaj, no sp- Kurwa! Pierdolę przez Olafa przepierdalamy, kurwa!
Jak ja się cieszę, że... Jak ja się cieszę, że włączyłem tego pierdzielonego O B S-a.
Pierdalaj.
O kurwa się zabiłem, dobra, fuck, jebane muchy, kurwa.
No dobrze ci tak, kurwa, chuju głupi.
Replay.
Jebaj ligę, kurwa, jebaj ligę. Oby ten, kurwa, Olaf zdechł.
Dobra, dobra.
<laughs>
No, Ezreal, kurwa, jak mam wygrać z